Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Cyberpunka. Dzisiaj dla odmiany zadanie takie poboczne, ale częściowo jakby wynikające z fabuły, ponieważ zdecydowałem się na zadanie z, z Johnem Silverhandem. Mamy się udać do Kerry'ego. Jestem tutaj oczywiście pod tym napisem, gdzie to całe ma, zajście ma mieć miejsce. Tu widzę jakichś gangusów przede mną, zobaczymy, co to jest. No tak czy inaczej gramy, lecimy, zobaczymy, czy oni będą coś mieli przeciwko mnie, czy po prostu sobie stoją i patrzą. Okej, chyba sobie po prostu stoją i patrzą. O, jaka fura! To jest ten Aerondight, tak? Legendarny. Super, dobra. Ech. O, a mogę kupić? No przecież, bo to jest właśnie. Dobra, nieważne. Kurde, <laughs> za dużo rzeczy naraz. Za dużo rzeczy naraz. Johny. I oto jestem. No.
To będzie okej.
No, to po co tu jesteśmy?
Z tego, co słyszałem, Kerry ma tu willę. Nieźle się urządził.
Gdzie niby słyszałeś coś o Kerrym?
Jak to gdzie? Na mieście. W końcu piszą o nim wszystkie brukowce. A tak, ciebie wtedy nie było.
Czyli jak miałeś wychodne. I co, chcesz go odwiedzić?
Myślę, że to dobry moment.
Mam iść do tej jego willi, żebyś mógł się rozejrzeć i skrytykować meble?
Wiesz, co o nim pisali? Depresja, próby samobójcze.
I co, martwisz się, że coś sobie zrobi?
Kto wie, może mógłbym mu coś doradzić.
O, to znaczy, że chcesz tam iść osobiście. Znowu mam ci oddać kontrolę.
Tak. Ostatnim razem nie zrobiłem nic skandalicznego. Wypuść mnie za wzorowe zachowanie.
<laughs>
Aha, najpierw Rogue, teraz Kerry. To kto będzie następny?
Nikt. Lista ludzi, których uważam za przyjaciół i którzy tak się składa, jeszcze żyją. Jest dosyć... Dlatego zależy mi, żeby pogadać z Kerrym.
Co to była za próba samobójcza?
Totalnie amatorska. Nawet nie załatwił sobie porządnej widowni. Próbował się zastrzelić w swoim pokoju. Jego własny ochroniarz odebrał mu broń, jak dziecku lizaka.
To może być zwykła plotka.
Pewnie. I chciałbym to sprawdzić.
Zgodzimy się? No pal licho, kurde.
Okej, ale chcę wiedzieć, co dokładnie planujesz.
Żadnych wyskoków, obiecuję. Chcę po prostu zobaczyć, co u niego.
Jak zamierzasz mu powiedzieć, że to ty? Jeśli on rzeczywiście ma jakieś problemy ze sobą, to może to nie jest najlepszy moment, żeby mu mieszać w głowie.
Wi, daj spokój. Kerry zawsze był pojebany. Dlatego tak dobrze się dogadywaliśmy. Nie martw się. Będę improwizować. Na początek spróbujmy dostać się do tej willi.
Okej. Powiesz mi, kiedy chcesz przejąć stery.
Okej, idziemy. Kurna, tam. A dlaczego ten radar kieruje mnie w ogóle gdzieś w drugą stronę? Zobaczymy na mapę, co to tutaj nam pokazuje. A, bo tu trzeba tamtędy, ojojoj. Dobra, kulturalnie drogą. <clears throat> No niech będzie. Skoro kulturalnie drogą, to pal to licho, to trzeba tędy. Kurna, to jest kawał drogi. A nie da się tam jakoś na skróty? Może da się po tych łąkach, trawach. Powinno się dać. No za-, zawsze się, zawsze się takie rzeczy dają. A kurde, może być ciężko po tych skałach. Kurka wodna, się wybrałem jak sierotka Marysia. No dobra, zobaczymy. Okej, coś idzie. I, a tu trzeba do góry, dobra. To tak czy inaczej jest kiszka. Chociaż tu się może da. No, halo, co to tu mi tak wisi? Dobra, tu się udało. O, o losie, przecież ja się tu wykończę. No patrz i kurde, i nie, i nie wyskoczy, no. Nie da rady? No jak, dlaczego to tak? No dlaczego tu się nie da wskoczyć? A może tak zwyczajnie wejść? Okej. Poszło jako tako. Jako tako poszło, dobra. No. Dobra, przeszliśmy. Się udało. Kurde, jeszcze słupki drogowe nas atakują. Yy, halo, dzień dobry panu. I co teraz? Przez płot?
No i jesteśmy. Czy nie jesteśmy? No, jesteśmy. Tam jakaś ochronka była. Ale ochronka... A to jest robot, czy to jest człowiek? Bot ochronny. Dobrze, to weźmiemy. Dziękujemy. Żeby nas boty nie... Żeby nas boty nie atakowały niepotrzebnie. Skoro już tak daleko zaszliśmy i ten, to może uda się z nich coś podnieść.
Co to za pokraki?
<laughs> Co to za pokraki? <laughs> Właśnie, co to za pokraki? No to już zebraliśmy, więc to powinno zniknąć. Dobra. Tego nie podniesiemy, tak? Dobra, niech będzie. Tutaj coś u góry pokazuje. Czy to jest na moim poziomie? Nie, tu nie wejdziemy. Dobra, trudno, nie, nie będę kombinował. Fura niczego sobie. Proszę bardzo, Aerondight również. Można wsiąść? Nie można wsiąść. Dobra, trudno. To nie wsiądziemy w takim układzie. Tutaj jest jakieś szkło? Jest jakieś szkło, dobra. Tutaj? Tutaj nie. Dobra, musimy iść z drugiej strony. Kurde, ja jak zwykle muszę po swojemu, a to po mojemu nie zawsze wychodzi. To lecimy zatem tutaj. Ding dong, dzień dobry.
O, brzydkie jak chuj. Mam nadzieję, że było przynajmniej drogie. Coś musi usprawiedliwiać to bezguście.
<laughs> No bezguście jak bezguście. Gitary wiszą. No, no, no. Tu jakiś obrazek, tutaj są gitary.
Niezła kolekcja.
No dobra, teraz jestem pod wrażeniem. Na kilku z nich sam grałem w czasach samuraja.
Ile coś takiego kosztuje?
Nie stać nas. To ulubiona gitara Kerry'ego.
No jest, są gitary. Tak, wiemy, to już do tego doszliśmy. Ale tu nie można nic z tym zrobić. Dobra, trudno, jest tak jest. Jest tak jest. Gitar nie można... Z gitarami nie można nic zrobić, przynajmniej póki co. Ja bym chciał, żeby mi to znikło tutaj z, że tak powiem, z listy wskazówek. Okej, tutaj coś jest jeszcze.
Co to?
Second Conflict. To Kerry zawsze wymyślał te wszystkie kiczowate tytuły. Widzę, że nie wypadł z formy.
Okej.
Okej. Ten nawet ja kojarzę.
Teraz się podlizujesz.
Never Fade Away.
Ten chyba lubię najbardziej.
Co to?
Nasz stary singiel. Nie mam pojęcia, po co Kerry trzyma tutaj to gówno.
Dobra, tutaj chyba wszystko. A może jeszcze nie. Dobra, chyba wszystko. Poszukaj Kerry'ego w rezydencji, tak? No póki co rozglądamy się po tym całym bałaganie.
Kurwa. Ktoś tu chyba wybierał z katalogu. I założę się, że nie sam Kerry. On zawsze jadł na mieście.
No rzeczywiście, syf jak cholera. Yy, aha, to jest, to jest ściana, więc tutaj nie. Chyba trzeba iść na górę. Bo tu na dole wszystko już? A nie, tu jeszcze coś. Tutaj jeszcze jakieś... Chyba się kąpie. O, to czyli tam będzie. Dobra, to jeszcze sobie rzucimy okiem na, na pozostałe pomieszczenia.
Popatrz tylko. Kerry jako piękny motyl wykluwający się z kokonu samuraja.
Kurde, Kerry jakiś taki jest samouwielbiony, że tak to ujmę. <laughs> Ciekawe to, ciekawe. Dobra, niech będzie. Zagląda, a tam coś jeszcze? Jakiś, jakaś ochronka?
Dobra, trudno.
No dobra, taki to mógłbym mieć.
Taki co? Gdzie ty jesteś? A, samochód, tak? No, samochód fajny. John, gdzie ty jesteś? Tam jeszcze dwa roboty, ale to one raczej nic mi nie ten. Idziemy na górę, zobaczymy, co ciekawego. Co tutaj ciekawego na górze? Mnóstwo niczego.
Jedyna naprawdę potrzebna rzecz w tym domu.
Łóżko. <laughs> Komputer. Lecimy, ob, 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 obglądamy pomieszczenia. Kurde, chałupa kosmicznie wielka, a do niczego nieprzydatna. Przynajmniej według mnie. Szafa grająca. Tutaj zamknięte. Dobra, chyba nic więcej tutaj nie... Od... O, tutaj jeszcze coś jest. <laughs> Amunicja. Dobra, może być.
Tu pewnie siada i myśli, po chuj mi to wszystko.
<laughs> Oj, Johny i jego komentarze. Johny i jego komentarze, dobra. Tutaj koniec. Schodzimy zatem na dół do, do łazienki, bo chyba się kąpię. Tutaj ta gitara wisi i coś mi mówi, że to jeszcze z nią nie koniec. Z tą jedną, bo wszystkie są już odkryte, a ta jedna jest jeszcze... Dobra, nieważne, póki co tutaj.
Wygląda na to, że się kąpie.
I to sam, dobrze się składa. Okej, resztę zostaw mnie. Jakoś go wyciągnę z łazienki.
No masakra, czyli co?
Możesz już wziąć pigułki od Misty.
Jeszcze nie. <laughs>
Jeszcze nie. Daj mi chwilę.
A co, jednak mi nie ufasz? Możesz się wreszcie zdecydować?
Dobra.
Okej.
I znowu wskoczył ten szary pasek.
Od razu lepiej. A teraz sprawdzimy, czy trzyma je tu tylko dla dekoracji, czy da się na tym grać.
Yy, co by tu zagrać? A idziemy pierwsze po kolei. Chociaż fade away. Zobaczymy.
We lost everything. Kim ty, kurwa? Graj dalej.
Okej.
Johny?
Kerry.
Ej. Nie. Nie. Kurwa, to jakiś żart. Czekaj. Co Silverhand powiedział mi przed śmiercią?
Sprawdzasz mnie teraz? A może jeszcze ci coś zagrać?
Mów.
Powiedziałem, żebyś nie był pizdą. I co, udało się?
Johny jebany Silverhand. Co ty tu kurwa robisz? Jak?
Niespodzianka.
Ty skurwielu.
Okej. Rozumiem, że to było nieoczekiwane.
Kurwa, wręcz przeciwnie. Pięćdziesiąt lat na to czekałem. No, widzę, że sporo się zmieniło. Nowy styl.
Ta. A co u ciebie?
Kurwa, Johny. Muszę się napić. Dobra. Chodź. Opowiesz mi, czemu wyglądasz jak jakiś drobny cwaniak z Afterlife.
Yy, dobra.
A ty opowiesz, co ci się stało w szyję.
Zawsze narzekałeś, że fałszuję.
Ładnie tu.
Jeszcze nic nie widziałeś.
Kurde, ten pasek mnie drażni, no.
Przeprowadziłem się tu po wydaniu czwartej płyty.
Widać, że dobrze się sprzedajesz.
Kurwa, nawet nie zaczynaj, Johny.
<laughs> Dobrze się sprzedajesz.
Z kim podpisałeś kontrakt?
Kurwa, z Arasaką. Rano nagrywam u nich w studiu, a wieczorem Yorinobu przychodzi na sąsiedzkiego grilla.
A tak naprawdę z kim podpisałeś?
Z M S M Records.
Też dobra firma.
Chodź, siądziemy tutaj i opowiesz mi, co się z tobą działo.
Mieszkasz tu całkiem sam?
Skąd? Jest jeszcze Ariel, kucharz, ale dzisiaj ma wolne. Miguel. Wiesz. Zresztą nie twoja sprawa. Siadaj i opowiadaj.
Mieszkasz tu całkiem sam?
Kurde, no.
Skąd? Jest jeszcze Ariel, kucharz, ale dzisiaj ma wolne. Miguel. Wiesz. Zresztą nie twoja sprawa. Siadaj i opowiadaj.
To będzie długa historia.
No i chuj. Zależy mi, żeby była przede wszystkim smutna. Wiesz, kurewsko smutna. Naprawdę, bo jeśli usłyszę, że przez te wszystkie lata włóczyłeś się z nomadami, albo siedziałeś na orbicie, a teraz wpadłeś tylko, żeby mnie krytykować, to mnie jasny chuj strzeli. Mówię serio.
Sam ją ocenisz.
Dobra, posiedzieli, popili, a pasek został.
Kurwa, pamiętasz?
Kurde.
To był ten jedyny raz, kiedy Henry przyszedł czysty i trzeźwy.
No, grał jak gówno.
Ale Denny była zadowolona.
Teraz mi się wydaje, że to były fajne czasy.
Graliśmy w jakichś zawszonych budach, kłóciliśmy się przed każdym koncertem. Sami nie wiedzieliśmy, co chcemy grać. Nigdy nie mieliśmy pieniędzy. Nancy była control freakiem, Henry śmierdział. Ja nosiłem twoje spodnie.
Zajebiste czasy. Nigdy nie rozumiałem, co Denny widziała w Henrym. Ona przecież była dość inteligentna. Nawet za bardzo, jak na nasze standardy.
Denny zawsze lubiła takich rozczochranych przegrańców i brudasów. Henry, on był idealny. Zaćpany półgłówek. Mogła go ratować w nieskończoność.
Dlaczego nigdy nie próbowała ratować mnie?
Bo musiałaby się ustawić w kolejce.
Z twoją depresją to prawda?
Nie, kurwa, część strategii promocyjnej.
Te próby samobójcze też? Myślisz, że jak strzelisz sobie w łeb, to ci wzrośnie sprzedaż?
U ciebie to się nie sprawdziło. Nikt nie pamięta o samuraju. A teraz cię skręca z bólu dupy, bo jakoś sobie poradziłem bez ciebie.
O kurwa, ale wolta. Masz jakiś kontakt z resztą zespołu?
Tylko z Nancy. Teraz nazywa się Bes Isis i pracuje w News pięćdziesiąt cztery.
Okej.
Jeśli chcesz, mogę się dowiedzieć, co z Denny i Henrym.
Okej, czyli Bes Isis.
Moglibyśmy znowu coś zrobić razem. No wiesz, pograć.
Bes Isis to jest, kurde, ta z tego. Ej, jako s, s, no.
Halo, ziemia do Johnny'ego Silverhanda.
Z tym czerwonym coś tam było zadanie.
Nancy to teraz Bes Isis. Ale wymyśliła? To brzmi jak aspirująca stripteaserka w egipskich dekoracjach.
Kurwa, szkoda, że umarłeś, bo tak to na pewno spytałaby cię o zdanie.
A co tam u niej w ogóle poza tym, że zmieniła branżę?
Mógłbyś sam z nią pogadać.
Tutaj jest jakiś błąd jeszcze dodatkowo w dźwięku, bo to jakieś takie dziwne echo wyskakuje.
Henry się pewnie zapił.
Nie no, wiedziałbym, jakby umarł. Mamy wspólnych znajomych. Parę telefonów i pewnie udałoby się go namierzyć.
Denny powinna dalej grać. Miała talent i była twardzielką.
Coś tam wydała ostatnio. Niedawno przeprowadziła się do Norfolk.
Mówiłeś, że nie wiesz, co u niej.
Nie rozmawiałem z nią. Chyba mnie unika.
A wychodzisz czasem z tej willi?
Nie.
Chcesz reaktywować samuraja.
Tylko na jeden koncert. Zagramy w jakieś noże, gdzie nikt się na tym nie pozna. Muszę uważać na swoją reputację.
Ale nie będę musiał im wszystkim tłumaczyć, co się stało.
Nie, darujmy sobie. To było kurewsko nudne. Biochipy, mroczne plany Arasaki, magiczne pigułki. Mm, kurwa. Powiemy, że jesteś moją nową dupą.
Dobra, zróbmy to.
Kurwa, zajebiście. Zaraz ci prześlę kontakt do Nancy. Ja spróbuję ściągnąć Henry'ego i Denny.
Jakbyś mnie nie zastał, ustal wszystko z V.
Jasne, ale dobrze się dogadujecie.
Ostatnio nieszczególnie. Ale on nie bardzo ma wybór. A jak mam?
Dobra. Oj. Oj. Wzięło i zemdlało.
Johny, w porządku?
Nie.
Okej. Ty jesteś V. Johny mówił, że coś takiego może się stać.
Dobrze się przynajmniej bawiliście?
Oho, wyczuwam wyrzut. Posiedź tu, dopóki nie dojdziesz do siebie. Nikt ci nie będzie przeszkadzał.
O co chodzi z tym koncertem?
Słyszałeś to?
Kiedy pigułki przestają działać, wszystko robi się wyraźniejsze. No więc?
Chyba chcesz zobaczyć samuraja na żywo. Taka okazja już się nie powtórzy.
A co jeśli skończy się jak z Rogue? Rozczarowaniem.
To co innego. Kerry potrzebuje tego koncertu.
No dobra, dzwonimy do Nancy, czyli do Bes Isis. Okej.
Okej. Dzwonię do Nancy.
Dobra robota.
Zadzwoń do Nancy. Nancy, ja będę do ciebie dzwonił. Uwaga.
Nancy? Znaczy Bes Isis?
Nie, to jej nisko opłacany i niedoceniany asystent. To Steven, News pięćdziesiąt cztery, słucham.
<laughs>
Chcę rozmawiać z Bes.
Nie ma jej.
Dzwonię z rezydencji Kerry'ego Eurodyne.
Gratuluję, ale Bes nadal nie ma. Spodziewaliśmy się jej dwa dni temu.
Uuu.
Pojechała do Totentanz robić materiał o Maelstromie. Zadzwoń w przyszłym tygodniu albo śledź nasze newsy. Jeśli szlak ją trafi, pierwszy o tym napiszę.
Vi, mam złe przeczucia.
O, Regina dzwoni.
Chyba wybierzemy się do Totentanz.
Od jakiegoś czasu nie było nowych ataków cyberpsychozy. Myślę, że możemy zamknąć ten temat. Wpadnij do mnie przy okazji, to pogadamy.
Dobra, czyli co teraz? Yy, zadania poskakały, pasek się kurna, pasek został. Yy, coś jeszcze? Coś jeszcze? Dobra, tu trochę się yy, wskoczyło, wyskoczyło. Zobaczymy, co nam, co nam z tego wyszło. Yy, dziennik. Yy, Psychokiller. Spotkaj się z Reginą. Okej. Okay. Czerwony wieszcz. To jest właśnie, to jest właśnie z czerwonego wieszcza. Właśnie, to co Bes Isis, czyli no i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Kurde, który to był odcinek? Do megabloku, to jest, co to jest? Aha, to jest już akcja w chmurach. Dobra. Second Conflict to jest... <coughs> Czyli będziemy szukali, krótko mówiąc, Bes Isis. Mamy jej poszukać. Okej. Okej, będziemy szukali. Ale zrobimy to w następnym odcinku. Ja się przemie-, czekaj, momencik, zobaczymy, jak my to mamy daleko do, do, do tego całego... Yy... Kurna, fajna ta fura. Jak my mamy daleko do tego... Do, do tej całej tancbudy, dwa, dwa kilometry. Dobra, to jest kawał. Słuchajcie, to zrobimy tak, że ja się tam przemieszczę. Yy, chyba będę musiał zrestartować grę, żeby ten durny pasek mi zniknął. Yy, no bo mnie on denerwuje i jakoś tak wygląda nie za fajnie. Yy, I zobaczymy się już tam na miejscu. Yy, także zapraszam. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. A tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.